Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat rynku mieszkaniowego. To kolejny cykl serii Rynek Mieszkaniowy, analizy i prognozy. Moimi gośćmi są rzeczoznawcy majątkowi z Instytutu Analiz Monitor Rynku Nieruchomości, którzy przybliżą nam rynek mieszkaniowy, ale nie na terenie Krakowa, tylko na terenie krakowskich satelit. Jest ze mną Jarosław Zygmunt, który przybliży nam rynek Skawiny, rynek mieszkań w Skawinie.
Dzień dobry.
Pani Joanna Gromala, która przybliży nam Olkusz.
Dzień dobry.
Jak mówimy o krakowskich satelitach, to nie może zabraknąć Wieliczki i ten rynek przybliży nam Zbyszek Kostarczyk.
Dzień dobry.
A ja nazywam się Ewelina Wójciak i będę prowadziła tą rozmowę. To tak może na początek, jakbyście mogli przybliżyć nam te rynki, małe rynki, tak się mówi, że małe. Ostatnio spotkałam się z twierdzeniem, że w Krakowie jest tak drogo, ponieważ między innymi Kraków nie ma satelit mieszkaniowych, czyli krakowianie nie mają alternatywy mieszkaniowej. Tak dla zobrazowania sytuacji, obecnie cena metra kwadratowego mieszkania na rynku pierwotnym w Krakowie zbliża się do siedemnastu tysięcy za metr kwadratowy. I czy rzeczywiście tak jest, że Kraków nie ma tej alternatywy mieszkaniowej? I tutaj chciałabym zacząć od Skawiny, bo też mówi się, że Skawina jest takim czarnym koniem Krakowa, że tam jest coraz więcej inwestycji, że deweloperzy wchodzą na ten rynek i czy rzeczywiście, Jarku, ten, ten rynek jest takim rynkiem wschodzącym?
Absolutnie tak. I krakowianie mają alternatywę. To są właśnie między innymi takie miejscowości jak Skawina. Skawina, która tak naprawdę nie od dzisiaj już jest rynkiem bardzo dobrze postrzeganym przez inwestorów i to nie tylko inwestorów mieszkaniowych, ale również inwestorów z nieruchomości logistycznych czy ogólnie mówiąc przemysłowych. Przychodzą inwestorzy z innych branż, za nim niejako podążają inwestorzy mieszkaniowi. I Skawina mniej więcej od dwa tysiące siedemnastego roku dosyć mocno buduje swoją pozycję i na pewno jest alternatywą, choćby z tego względu, że jednak w Skawinie jest taniej niż w Krakowie.
Do cen przyjdziemy, ale o liczby chciałam się jeszcze zapytać, o liczbę inwestycji. Czy jesteś w stanie nam powiedzieć, o jakiej skali my tutaj mówimy rynku? Ile na przykład obecnie jest mieszkań oferowanych na, na tym rynku?
Skawińskim?
Tak, w tym momencie z takich większych inwestycji, większych to znaczy, żeby w, w ramach ich powstawało więcej jak sto mieszkań, bo to uważam, że na ten skawiński rynek jest już większa inwestycja. Takich inwestycji na ten moment jest trzy, które są rozpoczęte i sprzedaż mieszkań nastąpiła. Łącznie w tych trzech inwestycjach około sześćset mieszkań. Ja może tutaj do tego dodam, że ta aktywność deweloperska w Skawinie jest dosyć nierównomierna, bo o ile w dwa tysiące siedemnastym osiemnastym roku powstała taka piększa, pierwsza większa inwestycja właśnie wielomieszkaniowa, to później nastąpiła pewnego rodzaju przerwa, dziura deweloperska, gdzie pomimo, że procedowane były i wydane pozwolenia na budowę na kolejne kilkaset mieszkań, to inwestycje zostały z różnych powodów pewnie odłożone w czasie i z tych większych dopiero teraz, czyli w dwa tysiące trzecim tak naprawdę roku wystartowały, pomimo że tych pozwoleń na większą ilość było znacznie, znacznie wcześniej.
Mhm. No to przejdźmy teraz do Olkusza. Olkusz charakteryzuje się ciekawym położeniem, bo jest pomiędzy dwoma większymi aglomeracjami, Katowicami i Krakowem. Ta odległość już jest zdecydowanie większa niż do Skawiny, bo Skawina tutaj bezpośrednio z Krakowem graniczy. Olkusz to jest odległość około trzydziestu kilometrów. Czy tutaj ten Olkusz też może być tą alternatywą mieszkaniową? Czy ten rynek pierwotny w Olkuszu się rozwija, czy jednak bardziej rynek wtórny?
Zdecydowanie przeważa rynek wtórny, aczkolwiek powstają nowe inwestycje w Olkuszu deweloperskie. Aktualnie jest tylko jedna inwestycja budowana deweloperska. Będzie dostępnych siedemdziesiąt sześć mieszkań w takiej zabudowie szeregowej. Jednak zdecydowanie dużo lepiej sprzedaje się rynek wtórny. Tych inwestycji jest nadal bardzo mało, aczkolwiek gdzieś tam jeszcze jedną inwestycję też jeden deweloper powiedział, że planuje rozpocząć budowę. Także są jakieś nadzieje, że będzie to szło. Będziemy kroczyć powoli za, za podkrakowskimi powiatami, tak, miejscowościami.
Mhm. A Wieliczka? Wieliczka tą alternatywą na pewno była. Nie wiem, czy dalej jest. To pytanie do Ciebie, Zbyszku, czy tych inwestycji przybywa w Wieliczce, bo rzeczywiście był okres, kiedy powiat wielicki wyprzedzał nawet i powiat krakowski, jeżeli chodzi o liczbę inwestycji, o ceny, ale do cen sobie jeszcze przejdziemy, także teraz o tą liczbę inwestycji i, i jak tutaj się obecnie kształtuje sytuacja.
No, myślę, że, że na pewno jest taką alternatywą dla mieszkań w Krakowie. Myślę, że również może konkurować ze Skawiną ze względu na, na dostęp, na dojazd. Chociaż często pewnie niektórzy, którzy jadą ponad godzinę z Krakowa do, do Wieliczki, mogą w to wątpić. Natomiast ten <laughs> faktycznie ta infrastruktura komunikacyjna przede wszystkim między Krakowem a, a Wieliczką się poprawiła znacznie na przełomie ostatnich no, ośmiu, dziewięciu lat. Także na pewno jest to miejsce, gdzie, gdzie krakowianie i osoby pracujące w, w Krakowie będą chciały znaleźć swoje lokum. No i traktując, chcąc, nie chcąc, albo dobrze bądź źle, jako, jako właśnie taką sypialnię Krakowa. Inwestycji nie jest w samej Wieliczce dużo. One, oczywiście ich, ich ilość spadła w ostatnich latach. Głównie powstające, powstająca zabudowa wielorodzinna gromadzi się przy granicach z zachodnim, zachodnich granicach Krakowa, Bieżanów, które praktycznie tam ceny również są podobne jak, jak, jak w Krakowie. Natomiast bardzo się rozwija i widać taką ekspansję budownictwa, czy właśnie jednorodzinnego, szeregowego, czy wielorodzinnego na obrzeżach, czy w gminie wiejskiej pod samą Wieliczką. Tam deweloperzy znajdują więcej gruntów i czasami za lepsze ceny i tam te inwestycje przeprowadzają.
I tak właśnie jak tutaj już nawiążę do, do tego, co powiedziałeś o tej charakterystyce zabudowy, że jednak jest to głównie zabudowa mieszkaniowa niskiej intensywności i tak postrzegamy te tereny okalające Kraków, głównie te tereny wiejskie, gdzie rzeczywiście zabudowa mieszkaniowa realizowana jest w budynkach mieszkalnych jednorodzinnych, bliźniaczych, tudzież szeregowych. Ale czy tutaj na tych rynkach, które analizujecie, ta zabudowa wielorodzinna wchodzi?
Każdy deweloper, patrząc na, na ich stan techniczno-użytkowy, uzbrojenie w, w infrastrukturę konieczną do przeprowadzenia inwestycji, będzie się no, długo zastanawiał, jaką cenę może dać za te takie grunty. Co ciekawe, jeszcze trzy lata temu pod, pod, w obrębie drugim Wieliczki, właśnie przy tych granicach zachodnich Krakowa, te grunty były no, w śmiesznie niskich cenach, ale były to głównie grunty porolnicze albo zadrzewione i za, za, zalesione, bez jakiegokolwiek, z ciężkim dostępem do drogi publicznej i bez, bez infrastruktury. I te Ta ceny widać, że one się odbiły i, i, i z, wzrosły. No i deweloperzy znajdują, skupując okoliczne grunty, będą tam chcieli realizować tą, te, te inwestycje.
Mhm. Czyli jest nadzieja na podaż tej typowej zabudowy wielorodzinnej na terenie Wieliczki.
Tak, natomiast tutaj trzeba też powiedzieć, że ta zabudowa nie jest taka typowa jak dla Krakowa.
Mhm.
Tak naprawdę i to ze względów na przepisy lokalne, miejscowe, planów miejscowych, tam cztery kondygnacje do pięciu maksymalnie w tej, tych, tej zabudowie jest i, i czasami są to nawet niższe, niższe budynki wielorodzinne.
A jak ta charakterystyka wygląda w Skawinie?
W Skawinie tak naprawdę to w tym momencie ta zabudowa wyższa, chociaż ta wyższa dla Skawiny to jest podobnie jak dla Wieliczki, to jest pięć kondygnacji, plany miejscowe dopuszcza maksymalnie osiemnaście metrów, nie ma, nie ma wyższych budynków, nie może być, ale no według mnie to już jest ten charakter typowej zabudowy wielomieszkaniowej i w Skawinie dotychczas tak naprawdę to głównie bazowane było na niższej zabudowie, bardziej charakterystycznej dla jednorodzinnej, a teraz właśnie te kilkaset mieszkań to jest typowa w zasadzie wielorodzinna cztery pięć kondygnacji zabudowa. No ale to jest powiedzmy w miarę typowe jednak dla obszaru miejskiego, a sama Skawina było nie było jest jednostką miejską. Wiadomo, że na tych terenach wiejskich, czyli inne gminy powiatu krakowskiego, które w większości są gminami wiejskimi wyłącznie, no tamta zabudowa mieszkaniowa jest raczej niska, nie ma typowych bloków, nazwijmy to w ten sposób.
Też wtedy mówimy o innych powierzchniach, no bo jak mówimy o tej zabudowie niskiej intensywności, no to te powierzchnie średnio na terenie Obwarzanka Krakowskiego mamy sto metrów kwadratowych mieszkanie. Tutaj mówimy o zabudowie typowej wielorodzinnej i ten metraż rozumiem, że jest mniej.
Tak, dokładnie. Tutaj, tutaj jednak bardziej się inwestorzy, ale kierując się preferencjami nabywców, kierują się jednak w zakresie tych standardowych pięćdziesiąt do sześćdziesięciu metrów kwadratowych przy tych typowych blokach. Natomiast w niższej zabudowie to tak, to już tutaj mamy większy metraż, on podchodzi pod sto metrów kwadratowych, więc tutaj te relacje się zachowują cały czas.
A w Olkuszu?
W Olkuszu do tej pory były to takie typowe budynki wielorodzinne, ale właśnie trzy-, czterokondygnacyjne. Lokale o powierzchniach od czterdziestu do osiemdziesięciu metrów. Teraz ta aktualnie inwestycja, która jest rozpoczęta, no to są budynki szeregowe, gdzie można na każdym piętrze kupić mieszkanie. I one również są od czterdziestu trzech do osiemdziesięciu kilku metrów. Także tak to się u nas kształtuje.
Hmm. Czyli tak na podsumowanie akurat tej części, rzeczywiście te rynki podkrakowskie, mniejsze rynki mogą być tą alternatywą podażową.
Ale czy jest to również alternatywa cenowa? Bo y, ja ostatnio analizowałam Myślenice, gdzie zaskoczyły mnie ceny. Nowe inwestycje wchodziły, typowe inwestycje z zabudową wielorodzinną wchodziły z ceną czternastu tysięcy za metr kwadratowy, czyli wcale nie jest, znaczy jest mimo wszystko taniej. Oczywiście Myślenice są takim rynkiem, gdzie ta podaż jest bardzo ograniczona. Ty, Jarku, powiedziałeś, że podaż mieszkań w Skawinie rośnie i czy rzeczywiście przekłada się też to na ceny, czyli tą alternatywę cenową, jak się kształtują ceny w Skawinie?
Tak, tutaj za podażą e, idą ceny w górę. Jak najbardziej. E, w tym momencie e, to, co, że tak powiem, zostało skonsumowane na rynku pierwotnym, zamykało się maksymalnie w dwunastu tysiącach za metr kwadratowy. To dotyczyło niewielkich inwestycji w ścisłym centrum miasta. Natomiast inwestycje, które w tym momencie wystartowały e, również do sprzedaży, to e, najniższy poziom to jest około dziewięć tysięcy za metr kwadratowy, ale zmierzane, zmierza się już ku dwunastu, a nawet i piętnastu tysiącom za metr kwadratowy. Ale mimo wszystko to jest cały czas taniej niż w Krakowie, przeciętnie.
I mówimy o tych małych, małych jednostkach.
Nie, to mówimy również o większych inwestycjach i większych powierzchniowo mieszkaniach, bo mamy również w tym momencie ofertę w niskiej zabudowie, gdzie powierzchnia mieszkań jest nawet i pod sto metrów kwadratowych i cena jednostkowa za metr kwadratowy przekracza dwanaście tysięcy, a więc cena całego mieszkania to już jest poziom dziewięćset do miliona złotych wręcz.
To tak może ym, przeciwny biegun Wieliczka. Jak tutaj y, ceny się kształtują?
No, myślę, że możemy zapomnieć o, o historycznych danych w okresie dwa tysiące piętnasty dwa tysiące dziewiętnasty, gdzie tak naprawdę w Wieliczce można było kupić mieszkanie za połowę wartości mieszkania w Krakowie. Te różnice z roku na rok się zmniejszają i, i w, tak na przykład w zeszłym roku średnia cena na rynku wtórnym mieszkania to było blisko dziesięć tysięcy złotych. Tu widać wyraźnie piętnastoprocentowy wzrost w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim. Natomiast na, na rynku deweloperskim osiem dziewięć tysięcy złotych za metr kwadratowy powierzchni użytkowej to jest taka średnia cena, natomiast już obecnie oferty widać na rynku powyżej dziesięciu tysięcy złotych.
Za metr kwadratowy.
Tak.
Ale zdecydowanie taniej niż...
Ale jest to nadal jeszcze taniej.
No to skoro Skawina goni Kraków, Wieliczka również, to może Olkusz? Jak...
Olkusz goni, ale powoli. <laughs> Także zdecydowanie warto zainwestować może w Olkuszu, bo ceny są tutaj zdecydowanie niższe. Jeżeli chodzi o rynek pierwotny, to w, w zeszłym roku było to pięć tysięcy siedemset złotych za metr kwadratowy.
A aktualnie oferty deweloperów to osiem tysięcy złotych za metr kwadratowy.
A te pięć tysięcy, nie, nie, niecałe sześć tysięcy za metr kwadratowy, to była odpowiedź wcześniejszych umów rezerwacyjnych?
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Były zawierane umowy wcześniej i te budowy po prostu trwały dosyć długo i w zeszłym roku były po prostu realizowane, te akty notarialne były podpisywane już ostateczne.
Mhm.
A jeżeli chodzi o rynek wtórny, to w zeszłym roku były to ceny pięć tysięcy sześćset złotych średnia za metr kwadratowy, a aktualnie oferty pokazują ceny między pięć i pół tysiąca za metr kwadratowy a osiem tysięcy.
Mhm.
Także też jest tendencja wzrostowa, mniej więcej osiem procent w skali roku.
Mhm. Mhm. Czyli widzimy, że te rynki e, również mają tą tendencję wzrostową, jeżeli chodzi o ceny.
Wzrostową.
I to moje kolejne pytanie dotyczy wpływu kredytu dwa procent. Czy te mniejsze rynki korelują z kredytem dwa procent, tak jak to miało miejsce w Krakowie, gdzie rzeczywiście dynamika wzrostu cen była bardzo duża, bo mówimy o blisko trzydziestoprocentowym wzroście cen spowodowanym głównie kredytem dwa procent. I czy rzeczywiście sprzedaż, czyli liczba odnotowanych transakcji była większa w tych ostatnich kwartałach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i tutaj te ceny mocno poszybowały?
W Skawinie nie.
Skawina?
W Skawinie absolutnie nie miało to żadnego istotnego wpływu. Nawet generalnie patrząc tak naprawdę na ilość zakupów w ogóle na kredyt, a ilość zakupów za gotówkę, to ten udział zakupów na kredyt zdecydowanie jest mniejszościowy. Może to jest jednak też powód taki, że mimo wszystko podaż ogólnie mieszkań w Skawinie nie jest aż tak potężna, bo skoro w tym momencie mamy do dyspozycji na rynku pierwotnym przynajmniej sześćset mieszkań, a przeciętnie w ostatnich dwóch, trzech latach formalnie sprzedawane jest na poziomie dwustu mieszkań razem z rynkiem wtórnym, a więc to by się wydawało, że powinna ta sprzedaż by, sprzedaż być większa, no i dostęp, bo dostępność nam rośnie. Natomiast nie widzę tutaj specjalnie ani w jedną, ani w drugą stronę wahań z tego tytułu.
A w Olkuszu była jak widoczny wpływ tego kredytu?
Widoczny był wpływ, był to wzrost czterdziestoprocentowy w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim.
Ale mówimy o liczbie transakcji, czy...
Liczbie transakcji, dokładnie.
Okay.
Także Liczba zawartych umów była czterdzieści procent wyższa. W porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim w Olkuszu sprzedano czterdzieści procent więcej mieszkań. Myślę, że wpływ na to miał między innymi ten kredyt dwa procent, ale również to, że w Olkuszu są ceny niższe niż w Krakowie czy w Katowicach, a jednak nasza miejscowość jest po prostu oddalona w jednakowych odległościach jest od, od tych obu miast i jest to dobra alternatywa do zakupu mieszkania i zamieszkania po prostu poza granicami większych aglomeracji.
Mhm. Mhm. A w Wieliczce, skoro tutaj mówimy też o tym, że jednak ta zabudowa wielorodzinna występuje, te, ten kredyt dwa procent głównie był konsumowany przez singli, którzy kupowali też specyficzne jednostki, małe jednostki.
Mhm.
Czy Wieliczka była tą odpowiedzią i tutaj ten wpływ był też istotny?
To prawda, ale dane, które analizowałem, nie wskazują jednoznacznie na to, żeby kredyt dwa procent miał jakiś radykalny wpływ na ilość zawieranych transakcji.
Mhm.
W zasadzie myślę, że, że jednakowo zainteresowanie miały budowane domy jednorodzinne w, w Wieliczce, jak, jak i właśnie lokale mieszkalne. Także trudno tutaj powiedzieć jakoś z taką dużą pewnością, że ten kredyt miał wpływ jakiś na ilość transakcji.
Mhm. Mhm. Czyli można powiedzieć, że te mniejsze rynki, gdzie mimo wszystko ceny jednostkowe są niższe, są bardziej odporne na zmiany społeczno-gospodarcze i bardziej ich zmiany są związane ze zmianą cen w tych większych aglomeracjach.
No zdecydowanie, bo ceny w Skawinie, podejrzewam, że również w Wieliczce i w Olkuszu podążają za wyznacznikiem, którym jest Kraków. To tylko tyle, że na swoich poziomach, nazwijmy to tak. Czyli mamy Kraków, gdzie jest najdrożej, mamy Skawinę, gdzie jest taniej, mamy Wieliczkę, gdzie jest taniej, mamy Olkusz, który jest troszkę bardziej oddalony od Krakowa i mamy tam taniej, ale w każdym tym obszarze te ceny cały czas rosną.
No to tak już na zakończenie, czy są to rynki dobre inwestycyjnie? Czy tutaj prywatny inwestor może ulokować swój kapitał? I nie mówimy tutaj o potrzebie mieszkaniowej, tylko o typowej inwestycyjnej.
Skawina absolutnie tak, po raz kolejny tak. Sama sytuacja, gdzie na ten moment inwestorzy jednak lokują duże środki w budowę tych kilkuset mieszkań, świadczy o tym, że widzą potencjał i ten potencjał jest, bowiem Skawina również no nie od dzisiaj znana jest z tego, że jest jednym z istotnych punktów na mapie wokół Krakowa dla segmentu logistycznego.
Tu mamy bardzo wysokie ceny gruntów, tych powierzchni magazynowych nowoczesnych przybywa w bardzo szybkim tempie i analizując nowe tereny, które zostały zakupione pod tego rodzaju zabudowę, ten rozwój segmentu innego niż mieszkaniowy będzie następował. Za tym będzie musiał iść rozwój w naturalny sposób segmentu mieszkaniowego. No, warto też tutaj zaznaczyć, że w Skawinie powstaje realnie inwestycja w ramach rządowego programu Mieszkanie Plus. Będzie, jest budowane już, jest w trakcie realizacji prawie dwieście mieszkań na wynajem. Zresztą rynek prywatny najmu też jest bardzo dobry. W Skawinie w miarę szybko można wynająć mieszkanie, w sensie znaleźć najemcę i poziom czynszów jest zadowalający jak na ceny również Skawiny.
Mhm. A Olkusz?
Jeśli chodzi o rynek olkuski, tutaj wydaje mi się, że w dużej mierze jednak mieszkania kupują osoby, które chcą się tam osiedlić, niekoniecznie w celach inwestycyjnych, żeby na tym zarobić.
Mhm.
Również w Olkuszu ruszyła budowa T B S-ów, będzie to trzydzieści sześć mieszkań.
Mhm. Ale zważywszy na wzrosty cen, bo y, powiedziałaś, że mamy ośmioprocentowy wzrost cen, tak?
Tak.
No to ewentualnie w tym wzroście cen możemy upatrywać się i, te, i tej intratności.
Tak, ale myślę, że to dopiero ruszy. Gdzieś tam um, osoby mogą dopiero to zauważać i, i w ten sposób patrzeć jako lokatę kapitału, tak?
Mhm.
Kupno mieszkania.
Ale niewątpliwie jest to alternatywa dla dwóch dużych, mieszkaniowa alternatywa dla dwóch dużych aglomeracji, mowa o Krakowie i Katowicach.
Mhm. Dokładnie.
A Wieliczka?
Myślę, że jako mieszkaniec Wieliczki chciałbym, żeby Wieliczka była takim dobrym rynkiem inwestycyjnym. Myślę, że dużo deweloperów, inwestorów już, już no zaczęło czy rozpoczęło i zainwestowało w Wieliczce z myślą właśnie tej bliskości Bieżanowa, Prokocimia, szpitali, które tam się znajdują, jako właśnie taką alternatywę dla, dla, dla wynajmu, właśnie jako wynajem, pod wynajem mieszkań. Natomiast myślę, że to w skali Wieliczki w porównaniu z innymi, podejrzewam, że z Skawiną również nie jest aż na takiej dużej skali to rozwinięte i głównie inwestorzy myślą o, o sprzedaży, o budowie lokali mieszkalnych i, i w sprzedaży ich, chociaż sytuacja na Ukrainie i, i uchodźcy, którzy przybywali do, do Polski, również w Wieliczce osiedlali się często i tam kupowali mieszkania. Więc no, myślę, że, że generalnie rynek ten jest, jest dobry ze względu na lokalizację i, i inwestorzy będą tam inwestować.
Czyli na podsumowanie możemy, myślę, że tak jednoznacznie stwierdzić, że jednak ten Kraków ma alternatywy i inwestycyjne, może w mniejszym zakresie inwestycyjne, ale na pewno mieszkaniowe alternatywy są.
To
Absolutnie tak.
I cenowe też.
na pewno.
I cenowe też.
Cenowe przede wszystkim.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dla przypomnienia moim gościem był Jarosław Zygmunt, który przybliżył nam rynek mieszkań w Skawinie, Joanna Gromala, która przybliżyła nam rynek mieszkań w Olkuszu oraz Zbyszek Kostarczyk, który przybliżył nam rynek mieszkań w Wieliczce.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo za
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
uwagę. Państwu również dziękuję i zapraszam do kolejnego nagrania. Dziękuję bardzo.